Niepokalana Królowo, moja niebieska Matko, przychodzę na Twoje matczyne kolana, aby się wtulić w Twoje ramiona jako Twoja ukochana córka i aby Cię prosić z najgorętszym westchnieniem w tym miesiącu poświęconym Tobie o największą z łask, ażebyś mi dozwoliła żyć w Królestwie Woli Bożej. Święta Mamo, Ty, która jesteś Królową tego Królestwa, pozwól mi w nim żyć jako Twoja córka, ażeby ono już więcej nie było bezludne, ale zamieszkałe przez Twoje dzieci. Dlatego też, Wszechwładna Królowo, ja powierzam się Tobie, abyś mogła kierować moimi krokami i doprowadzić mnie do Królestwa Woli Bożej. A trzymając mnie mocno za rękę, pokierujesz całą moją istotę ku nieskończonemu życiu w woli Bożej. Będziesz moją mamą i Tobie jako mojej mamie zawierzam swoją wolę, abyś mogła ją wymienić na wolę Bożą i abym ja tym samym mogła być pewna, że nie opuszczę jej królestwa. Proszę Cię więc, oświeć mnie, abym mogła zrozumieć, czym jest wola Boga. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Ofiara miesiąca. Rano, w południe i wieczorem, to znaczy trzy razy w ciągu dnia, mamy przyjść na kolana naszej niebieskiej mamy i powiedzieć do niej: Moja mamo, ja kocham Cię i Ty kochaj mnie też i daj łyk woli Bożej mojej duszy. Daj mi swoje błogosławieństwo, ażebym wykonywała wszystkie swoje czynności pod Twoim matczynym spojrzeniem. Dzień dziesiąty. Królowa Nieba w Królestwie Woli Bożej. Świt, który wstaje, aby przełamać noc ludzkiej woli. Chwalebne narodzenie Królowej. Dusza do Królowej Nieba. Oto jestem, o święta Mamo, tuż obok Twojej kołyski, aby być widzem Twoich wspaniałych narodzin. Niebiosa są zadziwione, słońce swoim światłem się w Ciebie wpatruje, a ziemia unosi się radością i czuje się zaszczycona posiadaniem jako swojego mieszkańca małej, nowonarodzonej królowej.
Aniołowie współzawodniczą między sobą, aby otoczyć Twoją kołyskę i oddać Ci cześć i być w pogotowiu na każde Twoje skinienie. Wszyscy więc oddają Ci cześć i chcą świętować Twoje narodziny. Ja także przyłączam się do wszystkich i upadając przed Twoją kołyską, przy której jak w niebowziętych widzę Twoją matkę Annę i ojca Joachima, chcę Ci powiedzieć swoje pierwsze słowo. Pragnę Ci powierzyć swoją pierwszą tajemnicę. Chcę opróżnić moje serce w Twoim i powiedzieć do Ciebie. Moja mamo, Ty, która jesteś zwiastującym świtem Bożego fiat na ziemi, och, przełam ciemną noc ludzkiej woli w mojej duszy oraz na całym świecie. Ach tak, niech Twoje narodziny będą naszą nadzieją i jak nowy świt łaski odrodzą nas w Królestwie Woli Bożej. Lekcja nowonarodzonej Królowej. Córko mojego serca, moje narodziny były nadzwyczajne. Nie ma innych narodzin podobnych do moich. Zawarłam w sobie niebo, słońce woli Bożej oraz ziemię swojego człowieczeństwa, błogosławioną i świętą ziemię, wypełnioną najpiękniejszymi kwiatami. I jakkolwiek nowonarodzona, posiadałam cud nad największymi cudami, panującą w sobie wolę Bożą, która zawarła we mnie niebo jeszcze piękniejsze, słońce jaśniej świecące niż to stworzone, którego byłam również królową, oraz morza łask bez granic morza, które nieustannie wybrzmiewały miłość do mojego Stwórcy. Moje narodziny były zatem prawdziwym świtem, który przełamał noc ludzkiej woli i gdy wzrastałam, tak też kształtowałam jutrzenkę i przywoływałam wspaniały dzień dla wzejścia słońca Słowa Przedwiecznego na ziemię. Córko moja, podejdź do mojej kołyski i posłuchaj swojej maleńkiej mamy. Zaledwie narodzona otworzyłam oczy, by ujrzeć ten niski świat i wyjść na poszukiwanie wszystkich swoich dzieci i tym samym zamknąć je w swoim sercu oraz dać im swoją matczyną miłość, a odradzając je do nowego życia miłości i łaski, dać im łaskę, aby mogli wstąpić do Królestwa Bożego fiat, które ja sama posiadałam. Chciałam postępować jako królowa i matka, zamykając każdego w swoim sercu, żeby każdemu zapewnić bezpieczeństwo i przekazać wielki dar Królestwa Bożego. W swoim sercu miałam miejsce dla każdego, ponieważ dla kogoś, kto posiada wolę Bożą, nie ma ciasnoty, ale jedynie nieskończone przestrzenie. Dlatego spoglądałam również na Ciebie, moja córko. Nikt mi nie umknął. A ponieważ tego dnia wszyscy świętowali moje narodziny, było to również świętem i dla mnie. A gdy otworzyłam oczy na światło tego świata, poczułam ból, widząc stworzenia w głębokiej nocy ludzkiej woli. Och, w jakiej otchłani ciemności znajduje się stworzenie, które pozwala się zdominować przez swoją wolę. Wola ludzka jest prawdziwą nocą i to nocą bez gwiazd, najwyżej z kilkoma przelotnymi błyskami, po których z łatwością następują grzmoty. Hucząc, grzmoty te jeszcze bardziej pogłębiają ciemność i rozpętują burzę nad biednym stworzeniem, burzę strachu, słabości, niebezpieczeństwa i upadku w zło. Moje małe serce zostało głęboko zranione, gdy zobaczyłam swoje dzieci pośród tej straszliwej burzy, w którą noc ludzkiej woli ich wplątała. Posłuchaj swojej mamy. Jestem nadal w kołysce, jestem maleńka. Spójrz na moje łzy, które za ciebie wylewam. Za każdym razem, kiedy czynisz swoją wolę, tworzysz dla siebie noc. I gdybyś wiedziała, ile zła czyni ci owa noc, płakałabyś razem ze mną. Sprawia ona, że tracisz światło dnia świętej woli. Odwraca cię do góry nogami, paraliżuje przed czynieniem dobra i rozbija w tobie prawdziwą miłość. Stajesz się biedną, chorą, której brakuje wszystkiego, co jest niezbędne do wyzdrowienia. Ach, moja córko, moja droga córko, posłuchaj mnie. Nigdy nie czyń swojej woli. Daj mi słowo, że sprawisz radość swojej malutkiej mamie. Dusza. Święta mamusiu, cała drżę, gdy słyszę o ciężkiej nocy swojej woli.
Jestem więc tutaj przy Twojej kołysce i proszę Cię o łaskę, abyś z okazji swoich cudownych narodzin pozwoliła mi się odrodzić w woli Bożej. Będę zawsze przy Tobie, niebieska dziecinko. Przyłączę swoje modlitwy i swoje łzy do Twoich, aby wypraszać dla siebie i dla wszystkich Królestwo Woli Bożej na ziemi. Ofiara. Dzisiaj, aby mi oddać cześć, przyjdziesz trzy razy złożyć mi wizytę przy mojej kołysce i za każdym razem powiesz do mnie: niebieska dziecinko, pozwól mi się razem z Tobą odrodzić do życia w woli Bożej. Modlitwa. Moja mamusiu, spraw, aby w mojej duszy nastał świt woli Bożej.